Cześć, witam Was. Zapraszam na ćwiczenia. Przebierze, przebierzcie się w dres i widzimy się zaraz na macie. Boluś też się z Wami wita. Cześć! Zaczynamy od marszu. Marsz. Plecy proste. Ręce zgięte w stawach łokciowych. Brzuch napięty i maszerujemy. Jeszcze trzy, dwa, jeden. I teraz zaczynamy. Ręce w bok. Po skosie. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście i ręce na biodra. Nie przestajemy. Przechodzić z nogi na nogę. Teraz pogłębiamy. Kolana uginamy, lekko biodra uginamy. Jeszcze trzy, dwa, jeden i wracamy do normalnych. I krążenia ramion w przód. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I ręce na biodra. I teraz w tył to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Wstajemy. Głęboki wdech. Nosem, wydech ustami. Jeszcze raz. I jeszcze raz.
I wracamy do marszu. Maszerujemy. I teraz tak. Raz, dwa, trzy, noga do góry. Raz, dwa, trzy, noga do góry. Raz, dwa, trzy, noga do góry. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. I zwykły marsz. Teraz przechodzimy do lekkiego truchtu. Z nogi na nogę. Pamiętajmy, plecy proste, ręce pracują. I biegniemy sobie. I teraz ręce w bok, otwieramy klatkę piersiową. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Truchtamy dalej. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Wstajemy, wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz. I ostatni. Teraz sobie zrobimy mini przysiady. Pamiętajmy, żeby pośladki szły do tyłu. Lekko trzymamy plecy proste, mięśnie pośladkowe napięte, nogi spięte, brzuch wciągnięty. Tu się odwrócę. I wykonujemy do boku nogą i wracamy. Zrobimy sobie tak osiem razy na prawą nogę i osiem na lewą. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Przejdziemy sobie teraz troszeczkę w bok i robimy krok w bok i nogą wewnętrzną Do góry. Przytrzymujemy chwilę i wracamy i robimy drugą nogą. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, dwanaście, jedenaście, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I teraz wykonamy sobie przeskoczki. Odwrócę się do Was bokiem. Pamiętajmy, no, y, plecy proste, pupa napięta, kolana aktywne, czyli lekko zgięte i przeskakujemy sobie. Tak ma to mniej więcej wyglądać. Ręce pracują. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. I wdech nosem i wydech ustami. Jeszcze raz. I jeszcze raz. Teraz sobie zrobimy proste burpeesy, czyli klękamy i tak, zaczynamy od prawej nogi i lewa. I wracamy tą samą nogą. Prostujemy się. Później lewa noga i lewą wracamy. I tak na przemian. Zaczynamy. Raz. I prosto. Dwa. Pamiętajmy, plecy proste. Trzy. Cztery. Pięć. Sześć. Siedem. Osiem. Jeszcze dwa. Dziewięć. I ostatni. Dziesięć. Teraz wykonamy sobie kopy z kickboxingu i cios. Zaczynamy od prawej nogi. Zaczynamy. Raz, dwa, Trzy. Pamiętajmy o mięśniach brzucha, że mają być spięte. Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz druga noga. Zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. A teraz przejdziemy sobie na matę. Jak przeszliśmy na matę, kładziemy się na boku. Ręka jedna pod pachę, druga ręka blisko barku. Nogi mogą być zgięte lub proste, jak Wam wygodnie. I podnosimy się. Podnosimy się do prostego łokcia i wracamy. I robimy tak dziesięć razy. Wiem, że jest to trudne ćwiczenie, bo rzadko kiedy używacie tricepsa, więc w tym momencie jak zrobicie nawet dwa, będę z Was dumna. Więc zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I teraz druga strona, to samo. I zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Przechodzimy sobie teraz do oślich wykopów. Troszeczkę przesunę sobie matę. Na przedramionach. I pamiętajcie, noga zgięta idzie w górę i wracamy. Nie pracujemy lędźwiami. Tak nie robimy.
I wykonujemy cztery razy, piąty to będzie puls. I zrobimy sobie dwie serie tego. Na jedną nogę i na drugą. Zaczynamy. Raz, dwa. Pamiętajmy, noga nie odkładamy. Trzy, cztery i pięć. Noga zostaje w górę i puls. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i wracamy. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, puls. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I wracamy. I druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i puls. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, puls. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze? Teraz tak, prawą nogę prostujemy do góry, na skos, do góry i wracamy. I wykonujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. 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 Jeszcze dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. I teraz druga noga. To samo. Prosto, do góry, w bok, do góry. Wracamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze dwa, siedem, osiem. Dobrze. Teraz sobie zaczniemy od pozycji niedźwiedzia. I teraz tak. Napinamy mięśnie brzucha, mięśnie pośladkowe, mięśnie ramion, pleców i podnosimy się na nogach i na rękach. Tak to wygląda.
I trzymamy. Powiem, kiedy opadamy. Zrobimy sobie tak trzy razy. Start. Raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I opadamy. Jeszcze raz. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Opadamy. I ostatni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze. Teraz przejdziemy sobie do zwykłej deski. Zrobimy sobie tylko raz. Utrzymamy się przez dwadzieścia sekund i to będzie na tyle w tym treningu. Na przedramionach. Przedramiona nie łączą się, ręce się nie łączą, tylko są, leżą na macie. Staw łokciowy podbarkowym, nogi wyprostowane, plecy proste, pupa wciągnięta, łopatki jakby chciały się ze sobą złączyć. Napinamy wszystkie mięśnie i trzymamy. Start. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Na dziś to wszystko. Do zobaczenia. Pa!